Czy przed Maluchem Racer istniała jakaś inna produkcja o polskich samochodach? Oczywiście, jej twórcą był nie kto inny jak Mateusz Ryczko, który w zamierzchłych czasach przygodę z kaszlakami rozpoczął od gry Maluch Sim. Na ekranie prezentowana jest głównie wyjątkowa wersja 0.37a, będąca starszą od tej, która jest powszechnie dostępna. Podstawowy egzemplarz programu oddaje do dyspozycji dwie mapy i trzy rodzaje samochodów. Teoretycznie na tym się nie kończy, gdyż istniała bardzo żywa scena moderska, mająca na swoim koncie dziesiątki pojazdów. Jak jednak prezentuje się Maluch Sim? Znakomicie! Prowadzenie pojazdów odwzorowano w bardzo realistyczny sposób. Są skrętne, od razu reagują na polecenia. Maluszek pojedzie śmiało i żwawo tam, gdzie mu wskażemy. Niesamowitą nowinką jest zaawansowany system automatycznej skrzyni biegów. O ile przełożenia od pierwszego do czwartego wbiją się same, to o luz i wsteczny trzeba zadbać samemu. Potęguje to niesamowicie pozytywne wrażenia płynące z jazdy. Obie mapy prezentują się nad wyraz atrakcyjnie. Miasteczko z licznymi zakrętami wygląda jak żywcem wyjęte z polskiej rzeczywistości. Polska wieś również mi się podoba. Ruralistyczne trasy z kościołem na wzniesieniu przypominają mi sielskie klimaty. Błędy? Niemal nie istnieją. Zdarzyło mi się raz, iż cały samochód poza kołami zniknął. Nie przeszkodziło to jednak w pełni cieszyć się rozrywką i rozgrywką na najwyższym poziomie. W kilku słowach kończąc tę wypowiedź stwierdzam, że Maluch Sim to bardzo ciekawa produkcja. Zdecydowanie warto zapoznać się z pierwszymi dokonaniami Mateusza Ryczki, który niedługo później okazał się być piewcą polskiej kultury w elektronicznym świecie.